Jest tu fresh.
Jak aplikacja Santander pomaga na co dzień? Ola ma to, co do niej pasuje. Janek wybrał swoje skróty. Zuza i Kuba wygodnie jeżdżą po mieście. Bo aplikacja Santander to więcej niż finanse. Dopasuj ją do siebie. Santander Mobile pomaga w codziennych sprawach.
Mm, smakosze. Poświęćcie czas na delektowanie się nowym Gourmet Gold Succulent Delights. Wolno ważony, tak delikatny, tak soczysty, tak pełny smaku. Prawdziwa rozkosz. A czy rozkosz nie zasługuje, aby się nią delektować? Nowy Gourmet Gold Succulent Delights Purina.
Bakterie gromadzą się w jamie ustnej. Skuteczna formuła Colgate Total pomaga usuwać nagromadzone bakterie, by zachować zdrowy uśmiech i zapewnić codzienną ochronę. Colgate Total. Skuteczniejsza ochrona dla zdrowia jamy ustnej.
Wystarczy prosty gest i już wiesz, na co ma ochotę. Kinder Mleczna Kanapka. Pyszna przekąska prosto z lodówki. Chłodny mleczny krem i miód pomiędzy dwoma puszystymi biszkoptami. Kinder Mleczna Kanapka. Tak prosta, a tak pyszna.
Ograniczenia. Każdy może ich doświadczyć.
Załatwiam sprawę w urzędzie. Potrzebne mi zaświadczenie, a nie mogę wyjść z domu.
Dzieci lubią tworzyć. Potrzebują zabawy, która angażuje różne zmysły. Pomaga im wyrażać siebie.
Idziemy do parku.
Chcemy pospacerować. To zwykłe potrzeby.
Każdy powinien móc je zaspokoić.
Program Dostępność Plus i fundusze europejskie pomagają usuwać bariery w naszym życiu.
Wszyscy potrzebujemy dostępności.
Cześć! Wiesz, że własny prąd to bezpieczeństwo? To musi być fajne być niezależnym. Zobacz, tyle możliwości! To będą naprawdę czyste technologie. Wchodzimy w to!
Przyszłość budujemy już teraz. Zadbajmy, by była bezpieczna.
Cześć, K. Borys Bestia.
To spotkanie będzie miało kosmiczne skutki.
Szukam K. Kto to jest? Coś jak Elvis, tylko ponury. Uśmiecha się tak. Nie żyje od ponad czterdziestu lat. Borys cofnął się w czasie i go zabił. Chcesz ratować świat, musisz temu zapobiec.
Czego się nie robi dla przyjaciół? Faceci w czerni trzy w niedzielę o dwudziestej.
Serio? Ziewasz? Jutro bierzesz ślub i to nie z byle kim, bo ze mną.
Dziecko się zmęczyło.
Ej, ej, auto! Auto mi ukradli! Co za kraj? Wszędzie szwindel, złodziejstwo, cwaniactwo!
Teściowie. Dwa finałowe odcinki w niedzielę o dwudziestej drugiej piętnaście w Polsacie.
Zająć centrum dowodzenia Secret Service. Na Kapitolu był wybuch. Zamykam Biały Dom. To najlepiej strzeżony budynek świata. Nie dziś.
Losy świata są w ich rękach.
Wyprowadzę pana stąd. Wiem, że kochasz pokój, ale działaj.
Mega hit. Świat w płomieniach. W poniedziałek o dwudziestej piątej. W tej grze stawka jest wysoka.
Zamierzam porwać Deję Zhang. Trudny teren? Cholernie. To labirynt. Nie widziałem drugiej takiej nory. Gdzie mogą trzymać zakładników? Facet na pewno dzwonił z kaplicy więziennej.
Sylvester Stallone. Plan ucieczki trzy. We wtorek o dwudziestej w Polsacie.
Na program zaprasza jego sponsor, producent leku na opryszczkę Heviran Comfort.
Na program zaprasza sponsor Wukruk, właściciel sklepu internetowego wukruk kropka p l.
Sponsorem programu jest producent lizaków Chupa Chups.